W ciągu roku przejechał prawie 120 tysięcy kilometrów, a dodatkowo wyciągnął z kasy prokuratury prawie 200 tysięcy złotych na prawdopodobnie lewych delegacjach. Nie kto inny jak prokurator Ziarkiewicz, ten sam, co chował w garażu, w kanale swoje sprawy, które PiSowi były niewygodne, na trasie garaż, dom, prokuratura był w stanie przejechać 120 tysięcy kilometrów. I w momencie, kiedy wybuchła afera, że Ziarkiewicz chował w swoim garażu, w kanale sprawę Ryszarda Czarneckiego mówiącą o przejechaniu kilkuset tysięcy lewych kilometrów po Polsce i Europie, wszyscy mówili, że Ziarkiewicz chciał ukręcić łba tej sprawie. Ale prawda jest taka, moi drodzy, że Ziarkiewicz na tej sprawie się uczył. On patrzył, jakie błędy popełnia Czarnecki, patrzył, gdzie może wyjść to jego lamerskie okradanie Skarbu Państwa, w wypadku Czarneckiego Unii Europejskiej, i doprowadził ten sposób do perfekcji, dlatego że Czarnecki w ciągu wielu lat był w stanie okrążyć Ziemię tylko 5 razy, no chyba 5,5. A Ziarkiewicz w ciągu jednego 2023 roku okrążył Ziemię 3 razy. Gdyby PiS rządziło trzecią kadencję, to może w 2025 roku Ziarkiewicz pobiłby rekord swojego mistrza i okrążył Ziemię 6,5 raza. Dlaczego ten Tusk zabrał Ziarkiewiczowi możliwość pobicia rekordu świata? O tym, co Ziarkiewicz innego odwalił, a wychodzi to w śledztwie prokuratury przeciwko Ziarkiewiczowi, a także o tym, ile może mu grozić nie tylko kary finansowej, ale lat odsiadki, dowiesz się w moim materiale na YouTubie. Link masz tutaj, ewentualnie w moim bio.